Czy wiesz, że większość ludzi nie manifestuje życia swoich marzeń tylko z tego jednego powodu? Jaki jest to powód? Zamiast stać się kompletnie szalonym w sobie i w swojej własnej głowie i wierzyć w najlepszą wersję siebie, w najlepszą wersję swojego życia, ludzie zaczynają kreować sobie ten negatywny scenariusz poprzez kreowanie go za pomocą negatywnych przekonań. Im bardziej w coś uwierzysz, im bardziej nasycasz to swoimi emocjami, tym więcej tego zaczniesz zauważać w swoim życiu, tym bardziej zaczniesz to do siebie przyciągać i kreować na tej zasadzie swoje własne życie. Ale możesz to odwrócić. To jest dobra wiadomość dla Ciebie. To jest bardzo proste, żeby pracować ze swoimi przekonaniami i ze swoimi emocjami. Możesz naprawdę zrobić to w bardzo prostych krokach i poczuć się szczęśliwy, podekscytowany swoim życiem i niesamowicie zmotywowany. Może wrócić Ci energia, której brakowało Ci przez ostatnie lata. Stworzyłam dla Ciebie programy do manifestacji, które pomogą Ci oczyścić się energetycznie, zamanifestować życie swoich marzeń i już na zawsze zmienić kody w Twoim umyśle z tych negatywnych na pozytywne. To jest dla Ciebie w pełni możliwe. Twój umysł jest jak maszyna, dosłownie. Możesz w nim zakodować wszystko to, co tylko chcesz, kiedy masz do tego odpowiednie narzędzia. Jeśli chcesz się tego nauczyć, dołącz do moich magicznych programów.